W Minecrafcie bardzo potrzebna jest nam trzcina. Chyba nie muszę tłumaczyć, że z trzciny robimy papier, z którego robimy książki, a książki w Minecrafcie są nam bardzo potrzebne, na przykład do robienia enchantów. Dlatego w tym odcinku trzech moich znajomych, Dejnoo, Gimnastyk oraz Alekstyk, będą musieli zebrać jak najwięcej trzciny w 100 minecraftowych dni. Na start każdy też miał inną strategię, na przykład Dejnoo na początek poszedł szukać od razu trzciny cukrowej, a Alekstyk skupił się bardziej na farmieniu lepszych itemów. Natomiast Dejnoo podróżował sobie po oceanie i szukał trzciny. Natomiast gdy Dejnoo sobie podróżował, to Gimnastyk zaczął już ścinać drzewo i się przygotowywać. Gdy inni zaczęli szukać już trzciny, Alek cały czas siedział w kopalni i pozyskiwał lepsze itemy. Szczęście tym razem odwróciło się do gimnastyka, ponieważ zastał on na swojej drodze wioskę, którą został od razu zlutowany. Alekstyk cały swój wolny czas poświęcał kopaniu, dzięki czemu pozyskiwał coraz to lepsze itemy. A Dejnoo cały czas oczywiście podróżował, szukając chociaż jednej trzciny. Ale chcąc nie chcąc, w końcu opłaciło mu się to, ponieważ znalazł dosyć sporo tej trzciny. Podczas gdy inni zajmowali się czymś innym, Alekstyk był już cały wystakowany. A oprócz plantacji zajął się też robieniem ekspiarki i mączki kostnej. Póki co najlepiej radził sobie Gimnastyk, któremu chyba najbardziej zależało na wygranej, ponieważ Dejnoo potem, gdy zorientował się, że jego ekspiarka niestety nie ma prawa działać, załamał się i stwierdził, że nie chce mu się wygrywać. Kolejną osobę, którą był Alekstyk, zastałam w dżungli. Za to Alekstyk zaczął sadzić pierwszą trzcinę i rozbudowywać swoją bazę. Zaraz zobaczycie. Po czasie Alekstyk zbudował bardzo dużą farmę. Nie taką dużą jak farma gimnastyka, ale jednak był na plusie.
Pamiętacie, jak stwierdziłam, że największe szanse na wygraną ma gimnastyk? Twierdziłam tak, póki nie zobaczyłam gigantycznej farmy Alekstyka. No powiedzcie, no szanse są teraz wyrównane, naprawdę. Obecnie mamy dzień 29 i dwaj zawodnicy wysunęli się naprawdę mocno do przodu. W minusowych kratkach, ale nie będę ci dokładnie mówić.
Okej.
Dobra, czekaj. Czekaj, Alek, ile ty tego masz? No. <laughs> Znaczy, też masz sporo, Alek, nie zrozum mnie źle. Bo jakby dobrze ci idzie, bo ogólnie to jakby jeżeli chodzi o teren, nie? Jeżeli chodzi o teren jakby, na którym rośnie trzcina, to chyba Alek wygrywa, ale jeżeli chodzi o ilość, która jest już zebrana, no to gimnastyk, nie?
Ja z jednej ze zbiorów, tak, gdy jest, no, większa połowa tego, gdy jest już połowa na trzeciej klatce, to robiłam około 7.
No ja ci powiem tak, objętościowo to wygrywa chyba Alek, ale jeżeli chodzi o zebrane, no to ty wygrywasz. Postanowiłam też chłopakom zrobić prezent w postaci automatycznej farmy trzciny na 5000 oraz minus 5000 kratkach. Ale na zachętę także umieściłam tam shulkera wypełnionego trzciną. Dobra widzowie, sprawa ma się tak, jest dzień 65. Patrzcie, co tutaj się zadziało u Alekstyka, nie? To jest gigantyczne, że tam wokół jakby tego wybrzeża jest pociągnięta ta trzcina, nie? Ale to jest naprawdę ogromne, to jest serio ogromne, nie? Tutaj nawet Endermana ma koleżka. Ogólnie to gimnastyk też ma tam sporą farmę, tylko że on, problem jest w tym, że gimnastyk teraz nie gra. On, albo jeżeli gra, no to on nie gra jakoś za długo. I nie mam kordów do jego farmy, więc nie mogę obecnie jej wam pokazać, chyba że no, postaram się za chwilkę jakoś znaleźć to i patrzcie tutaj, ile ma jeszcze Alex tych trzcin jeszcze. Ogólnie w ekwipunku mam rzeczy z tej ekspiarki, znaczy ekspiarki farmy, bo robiłam. I zaraz właśnie polecimy sobie sprawdzić, czy ktoś ją odnalazł, bo słyszałam, że tam Alekstyk i gimnastyk właśnie nie szukali, tylko że na złe kratki poszły, bo ta farma była na 5000 i minus 5000, oni poszli na 5000 i 5000, nie?
Dobra, widzowie, bo tutaj Alek gra, w ogóle patrzcie, jak się ta jego farma rozrosła, naprawdę jest gigantyczna, nie? I jest teraz dzień, chyba, czekajcie, 66, bo tutaj się coś stało i teraz było od zera od pewnego momentu liczone. Tutaj zobaczcie, to jest gigantyczne. I polecimy sobie na te 5000 kratki, zobaczyć, czy ta farma automatyczna jeszcze, że tak powiem, stoi. Jakby czy tam i przede wszystkim, czy ktoś tego szelkera z trzciną zabrał. A w sumie to teraz walka się toczy pomiędzy w jakim Dejno? Ogólnie to Dejno już w ogóle się nie przykłada. Okej, dolecieliśmy sobie. O, tu są idealne, tu jest shulker. No, nikt jeszcze się tutaj nie przedostał, oprócz zombiaka oczywiście. Powstał także pierwszy sojusz, czyli sojusz Gimnastyka i Dejnoo przeciw Alekstykowi, ponieważ miał on największe szanse i pozwoliłam im się steamować pod warunkiem, że wynik będzie dzielony. Ich baza wyglądała w ten sposób. Nie była ona jakoś największa, lecz mieli tą przewagę, że wzięli itemy z automatycznej farmy na minus 5000 oraz 5000 kratkach. Zbudowali oni coś na kształt farmy mączki kostnej Dejnoo z pierwszych dni naszego challenge'u. Co do tego, że wzięli itemy z mojej farmy z 5000 kratek, miałam pewność, ponieważ zostałam ją całą zrabowaną oraz zniszczoną. Jak będziemy liczyć wyniki? To proste. Liczymy staki trzciny w skrzynkach, ponieważ nie będziemy tego liczyć na sztuki, jedynie na staki. Policzymy wszystko, ale w przypadku sojuszu Gimnastyka oraz Dejnoo dzielimy to na dwa, czyli liczbę osób w sojuszu. A wyniki są następujące. A ja dziękuję za oglądanie, zasubskrybujcie ten kanał po więcej takich filmów i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie. Cześć, do następnego.